Witam w moim webquestie, którego celem jest odpowiedź na pytanie, jak zrobić łódź oraz praktyczne wykonanie tej łodzi. To jest strona internetowa tego webquestu, który powstał w ramach projektu Belfer Online Plus. Zadanie, które macie do wykonania, zostało przedstawione w formie prezentacji, po obejrzeniu której będziecie wiedzieli, co należy zrobić. Proces to jest proces, który prowadzi do wykonania zadania, czyli do powstania projektu łodzi, do zebrania potrzebnych informacji i do wykonania tej łodzi. Po, wykona- po obejrzeniu prezentacji będziecie wiedzieli, jak wygląda proces. Źródła to materiały e, potrzebne do wykonania tego zadania. Tutaj, e, tutaj macie kilka filmów, które można i warto obejrzeć, wykonując e, zadanie. Ewaluacja, która odpowie Wam na pytanie, e, jakie oceny dostaniecie i za co, i jak będziemy, jak będziemy przydzielać punkty i za co będziecie oceniani. Tak, tutaj mamy również skalę ocen, jak i ocenę grupy, waszej grupy. Będziecie wiedzieli, która to jest grupa. Będziecie mogli porównać wasze oceny, wasze dokonania z dokonaniami innej grupy, z kolegów z innych klas bądź z innego roku. Materiały, które macie do wykonania, to przede wszystkim YouTube, na którym jeżeli wpiszecie, jak zrobić łódź, otrzymacie wiele odpowiedzi na to pytanie, wiele technicznych wskazówek, między innymi na przykład stare filmy, które na pewno oglądali wasi rodzice, których też możecie zaangażować w pomoc do wykonania projektu. Na przykład film jak zrobić łódkę z napędem Adama Słodowego, który kiedyś był popularny w polskiej telewizji. Tak. To mamy jeden film. Możemy również skorzystać z filmów, które są wykonane w języku angielskim. Tak? Jeżeli wpiszemy how to make boat, to mamy wiele filmów w języku angielskim, również bardzo ciekawych, w których możemy dowiedzieć się, jak zbudować
Today I'm going to show you how to make a really cool candle-powered putt-putt boat using household items.
różne modele łodzi
To make it, you're going to need an empty drinks can, some blue tack, and an empty juice cup.
z prostych materiałów.
First we're going to make a boiler, and we'll start by taking our Coke can and Top and bottom with a pair of scissors and turning it into a flat sheet. Then we'll cut a straight line down
Na pewno znajdziecie wiele ciekawych materiałów tutaj i wiele ciekawych pomysłów do budowy waszego modelu. Dziękuję za uwagę i życzę przyjemnej pracy przy budowie łodzi i przy rozwiązywaniu tego zadania.